Tu Belg Willy 5016476. Bomba. To jest ten samczyk, to jest też taki nerwowy. Nie lubił kamery chyba widocznie.
Chyba tak. Też piękny w ręce gołąb.
Przepiękny samczyk. Skrzydełko też potężne. Spokojnie. No i no widzisz. Jak on tak na lotach by ty szarpał, to by był kurde pierwsze konkursy by ten gołąbek, co? To jest od Williego. Z jednej strony ojciec albo matka jest pół rodzeństwo do czwartego olimpijczyka WF i równocześnie rodzeństwo samicy, co mu 7 jedynek, półrodzeństwo, a z drugiej strony jest linia DiCaprio od Leo Hermansa i też z półrodzeństwo 10 pierwszych konkursów. To jest naprawdę... No zresztą Radek, ty wiesz jaki ten gołąb, nie?
Piękny gołąb. Pokażemy właśnie sobie jeszcze Roman skrzydło.
Uj, uj.
Jak będzie chciał pokazać. Tu będzie mieć samczyka.
Pokaż, nie wstydź się. Na pewno, 100% samczyk. Ale klasa.